Panie burmistrzu, co to za święto y, w niedzielę będzie w Wiązowie?
Święto, Święto Świętego Jana, tak to określamy, jest to, są to urodziny miasta, imieniny miasta. Co roku właśnie w okolicach imienin Jana organizujemy tutaj święto Wiązowa, albowiem w herbie naszym, w, nasz, w naszym herbie jest właśnie święty Jan, Jan, czyli, czyli patron naszego miasta. Dlatego te, te imprezy dwudniowe, dzisiaj sobota, więc zapraszamy na zawody piłkarskie, zapraszamy na popołudnie na biesiadę piwną. Jutro z kolei zaczynamy oficjalnie od godziny trzynastej uroczystą mszą i później polecą fajne, fajne tutaj zabawy. Naprawdę będzie bardzo dużo atrakcji, bardzo serdecznie dlatego zapraszamy, żeby się pobawić.
Panie burmistrzu, a na tegorocznym święcie jakie będą gwiazdy?
No niewątpliwie gwiazdą, hitem pewnie przeboju będzie grupa taneczna z naszego ośrodka kultury. Zapraszam, to naprawdę będzie uczta dla wszystkich, którzy zechcą zobaczyć tańczące dziewczęta, chłopców właśnie z tego ośrodka. Oczywiście będzie również wieczorem kasa, zapraszamy właśnie wszystkich miłośników jego muzyki. No i oczywiście to, co najważniejsze, gwiazda wieczoru, oddział zamknięty. Zapraszamy. Ja myślę, że nie trzeba więcej nic mówić, każdy zna ten rodzaj muzyki. Będzie nam miło gościć wszystkich. Zapraszam szczególnie mieszkańców Wiązowa, oczywiście również mieszkańców naszego powiatu, bo to jest impreza, która się przenika. Wiem, że bardzo dużo tutaj gości przyjeżdża. Bardzo serdecznie jeszcze raz zapraszam. Dziękuję.